Cześć wszystkim, tutaj Edimen z kanału Retro Sfetro. Dzisiaj chciałem Wam pokazać invitkę na retronizację czwartą, jaką przygotowałem na komputerze Z X Spectrum. Niestety nie mogę w tym roku przyjechać na retronizację, ale na pewno spotkamy się w kolejnej edycji. A Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Bawcie się dobrze. To byłem ja, Edimen z kanału Retro Sfetro.